Hejka, witajcie na vlogu z Hobby Horse Cup. Zaczynaliśmy od rozgrzewki na Kalifornii, później jeździłam na koniu mojej koleżanki na Lili. No i tutaj zaczęłam już konkurencję, jechałam 60 na początek. Mam nie zaprężali na 60, ale skakaliśmy no tak do 80. Więc tutaj rozgrzewka. Szybko było super, wszystkie przeszkody były bardzo okej. No ale później zobaczcie, co się zdarzyło i niestety to przeważyło nad tym moim miejscem. Było bardzo szybko. No i na tej przeszkodzie musiałam po prostu lecieć glebę i miałam eliminację, więc super. Dobra. Dalej na rozprężalni tutaj macie 90, na Quentisi to jest jeszcze z grzbietu 90, bo jeździłam na Quentini na rozprężalni. Potem metr, przynajmniej próba, bo tu miałam glebę, no i tutaj metr na Quentisi udany wreszcie, a tutaj mamy 80, jestem chyba, nie no, może nie najbardziej zadowolona, ale jestem bardzo zadowolona, bardzo dobrze moim zdaniem mi wyszło. Zaczynaliśmy od takiego murku właśnie, później jechało się na taką żółtą, później jechało się na ten okserek, który był mega ciężki, ale bardzo fajny, bardzo ładny, taki estetyczny. Te przeszkody były ogólnie bardzo ładne. No, więc tutaj właśnie taka różowa z Little Horse i tak dalej. Później było ten i później ta przeszkoda, ten okser był tak straszny, że myślałam, że ja go wyłamię. W końcu go skoczyłam, no i tutaj przejazd na czysto. Niestety nie wygrałam nic, ale no okej, było git. Tutaj jeszcze chwilę ćwiczenia układu przed ujeżdżeniem. Powiem wam, to ujeżdżenie nie wyszło tak totalnie, jak ja chciałam, ale no. Tutaj czekamy na potęgę. Po potędze właśnie mój przejazd na ujeżdżenie i jestem załamana. Tak super mi wychodziło na rozprężalni ten cały przejazd i wszystko. A tutaj się tak stresowałam, że wyszło tak źle. Tak źle to wyszło, że jestem... No, więc tutaj zaczynamy ten typu piaf. Nie, to zrobiłam woltę. Potem miałam piaf. I ten wstęp nie był najgorszy. Powiem tak, ten wstęp był ok. Piaf dało się lepiej, ale było git. W złym miejscu zrobiłam ten piaf, wiem, ale musiałam gdzieś go zrobić. I to było piaf, pasaż, piaf. I ja tutaj też w ogóle zapomniałam, czy ja robiłam piaf najpierw, czy pasaż, już się zgubiłam. Później zrobiłam koło E, B, no, dogalopowaniem, tak jak na ten, to się potknęłam, no bo jak? No bo dalej, dalej, później była taka przekątna i lotna. Potem trzeba było zrobić lotną. No, ten przejazd był okej, ale nie było to coś, czego ja jestem zadowolona. Chciałabym, żeby trochę to inaczej wyszło. No, ale tak jak już wyszło, to trudno. Tutaj właśnie te lotne, które mogły być wyższe i ten, wszystko mi super wychodziło. Nie, jestem załamana trochę tym przejazdem. Tutaj myślałam, że już jest końcówka, a jednak nie i się zgubiłam. Zaczęłam się już z cofaniem tutaj.
Jeszcze trochę miałam muzykę, miałam trochę problem, bo na początku myślałam, że ja 4 minuty, później okazało się, że można tylko 2 i ten kurs wyciągnięty, ale on nie wyszedł, widzieliście, jak na rozprężalni robiłam. Nie jestem zadowolona z tego przejazdu, ale było okej. Tutaj szybkie cofanie, bo nawet nie zapomniałam, że ja jakieś cofanie robiłam w tym przejeździe. Ja w tym przejeździe po prostu jechałam i tyle. Tutaj właśnie taki piruet w piafie, który też nie wyszedł, bo nie skupiałam się na nogach. No i tutaj zatrzymanie z kusa, ukłon, no i tutaj już czekamy na dekorację, jest nie po przejeździe, to jeszcze pojemy tam, gdzie jest trochę mniej ludzi, trochę chłodniej, bo tam na sali było tak gorąco, strasznie gorąco. Ale mogę od razu wam ocenkę zawodów zrobić. Bo moim zdaniem to były najlepsze zawody, na jakich byłam. Była super atmosfera, super wszystko było. Moim zdaniem przydało się trochę więcej stoisk, ale no było fajnie. Tutaj dyskoteka. Więc uważam, że te zawody były super, serio, mega. Bo dyskoteka była jak ten, a tutaj dekoracja, zajęłam drugie miejsce na Quentince. Ja nie wiem jakim cudem, bo ten przejazd był ohydny. Ale no, mamy drugie miejsce, więc super, bardzo byłam zachwycona, jakby byłam zachwycona i bardzo też zaskoczona tym, że mam drugie miejsce. Bo nie, jakby celowałam w podium, ale po tym moim przejeździe już miałam takie No i tutaj runda honorowa w kusie wyciągniętym, który oczywiście też mi nie wyszedł, no bo jak inaczej. No ale bardzo fajne zawody i myślę, że jeżeli gdzieś będą jeszcze w okolicach mnie, to na pewno pojadę. No, więc były super. No i tutaj po prostu, no, myślę, że gdybym miała coś poprawić w tym ujeżdżeniu, to poprawiłabym cały ten przejazd. Bardziej bym się skupiła na tym przejeździe, a nie wyleciała po prostu listą startową, coś było nie tak. A tutaj jeszcze mały unboxing moich nagród, ale no, tutaj Was zostawiam po prostu z oglądaniem, a ja zostawiam skończyć zawodem. Chciałabym też podziękować dziewczynom, które ze mną były. KHT Kometki, KHT Marshmallow, bardzo Wam dziękuję za ten wspaniały dzień razem. Tutaj macie też trochę unboxingu moich nagród, ale to tam bardziej w tle. Chciałabym też bardzo podziękować wszystkim osobom, które poznałam. Myślę, że większość z nich to ogląda. Bardzo mi miło też, że poznałam byłą właścicielkę Quentinki i no było super po prostu. Te zawody, no po prostu brak mi słów, jak one były fajne. <laughs> No i tutaj dziewczyny unboxingują wszystko, więc świetnie. Tak, no i dziękuję za oglądankę i pa pa!